Zazwyczaj, nie zawsze, ale bardzo często, nie wychodzi się z rzeki, w której się siedziało w swojej pracy. Tworzenie firmy bardzo rzadko w dzisiejszych czasach jest wymyślaniem czegoś nowego. Na dzień dzisiejszy odnosi się sukces, ulepszając coś. Można ulepszyć usługi, które świadczy twój szef. Jak pracowałeś jako ogrodnik, to, to masz bazę klientów. Wiesz, co twój szef robił źle, co wam kazał robić. Idziesz do swoich klientów, bo idzie się za człowiekiem, nie za, nie za firmą. Bo to ty rozmawiasz z tymi ludźmi. Yy, I mówisz, co można zrobić lepiej. Co ty byś zrobił, a czego twój szef niekoniecznie chciał słuchać. Cena się nie zmieni. Nie ma sensu obniżać ceny. Ale usługi będą lepsze. I klient się zgodzi. Bez najmniejszej wątpliwości. Bo, bo cena nie gra roli tak naprawdę, jeśli serwis jest odpowiedni. Ja zmieniłem ostatnio samochód. Poszedłem za moim opiekunem, który zmienił markę. Poszedłem, chciałem pojechać na przegląd i standardowo dostać auto zastępcze, ale się okazało, że przydzielona mi pani opiekunka, która jeszcze na mnie nie zarobiła, niestety nie użycza samochodu. A wiem, że swoim klientom użycza. Więc jak mi miał spaść serwis, to ja zadzwoniłem do mojego opiekuna i powiedziałem: panie Kacprze, coś tu nie działa. A no widzi pan, ale ja zmieniłem firmę. Poszedłem do niego, wymieniłem samochód, mam z powrotem na droższy. Nie jest ważne to, że jest droższy, ważne jest to, że wydałem więcej pieniędzy, tylko po to, żeby utrzymać jakość serwisu. Przy okazji wymieniłem samochód. Chodzi o to, że, że idzie się za ludźmi. Mam znajomego, który sprzedaje alkohol, zmienił firmę.
Pojechał na, na wybrzeże do swoich starych klientów. Cześć, cześć, co tam? Jakie zamówienie? Aha, przy okazji zmieniłem firmę. Hmm, mówi właściciel, to musimy zastanowić się nad zmianą dostawcy. <laughs> Nie, nie, nie. Wy już zmieniliście dostawcę. I tak to jest, bo klient idzie za człowiekiem, a nie za firmą. I nieważne jest, gdzie pracujecie, ważne są relacje między ludźmi, między ludźmi. Nic innego. Tak, tak więc nie ma co być kierowcą ciężarówki. To jest troszeczkę inna bajka. Ale oczywiście to jest między słowami. Nie ma co być kierowcą ciężarówki i brać się za hodowlę jedwabników, bo to się może nie udać. Należy robić to, co się lubi, ewentualnie to, co się umie, bo na tym, co się umie, się zarobi pieniądze, a potem będzie można robić to, co się lubi. I, i tak wygląda to z grubsza. Ja swoją firmę założyłem po trzynastu latach prawie na, na produkcji, na etacie. Nauczyłbym się tego wszystkiego w dwa lata, więc dziesięć jedenaście lat mam zmarnowanych. Ale, ale teraz jestem tu, gdzie jestem i, i trudno. Dobrze, że to się w ogóle stało. To była najlepsza decyzja, jaką podjąłem. Tak jak już wcześniej mówiłem, z dwoma wyjątkami. Trzeba zaufać sobie. Trzeba sobie powiedzieć, że tak, dam radę. Ja jestem w stanie zarobić na siebie i na swoją rodzinę. I ufam sobie. Wiem, że to potrafię. A jak nie potrafię, to się okaże później, bo nie każdy jest przedsiębiorcą, nie każdy jest gotowy na walkę z, z biurokracją i z klientami, bo z klientami czasami jest walka. Jak nie dam rady, to na etat zawsze można wrócić. Nie ma czegoś takiego, że się przedsiębiorcy skończy. Być może do starej firmy, być może do nowej firmy, być może do gościa, który miesiąc temu otworzył firmę, który podjął ten krok i, i nie wiadomo jeszcze, co będzie, ale już potrzebuje pracowników. Zawsze da się wrócić na etat. Otworzenie swojej firmy nie jest żadnym wyrokiem.
A no chyba, że nie wiecie, jak postępować. A, poleciało. Głupie, gdzie jesteś? Tu jesteś. Hmm. Techniczna przerwa, tak jak mówiłem. Gramy na żywo. <laughs> Da, da się to ustawić jeszcze, czy już będziemy na wariata lecieć? Mam nadzieję, że się da. Ale jednak nie. Założenie firmy nie jest wyrokiem skazującym cię na wieczne posiadanie firmy albo wieczny etat. Znam ludzi, którzy otwierali restauracje, dyskoteki, kluby i wrócili na etat, ponieważ nie potrafili zarządzać pieniędzmi. Ponieważ okazało się, że to, co zarobili w kasie, jest tym, co im się wydawało, że zarobili naprawdę. Nie potrafili podzielić na kubki. Ale o kubkach to jest dobry temat na, na następne wejście. Więc pozdrawiamy. Trzymajcie się. Jak coś, to pytajcie. A jak coś, to nie pytajcie. Bo prowadzenie firmy jest fantastyczne. Bo jest siódma rano, a ja już byłem w firmie. Mimo że jest sobota. Byłem zerknąć, czy wszystko ok. Tak jest zboczenie. I wszystko jest ok. I zamówienia wchodzą. I wszystko dzieje się w dobrym kierunku. A siódmego stycznia przyjeżdża pierwszy kontener z Chin. I to jest dopiero magia. Bo, <laughs> bo to jest coś, co mnie naprawdę cieszy. To, że się rozwija. Nie żaden zegarek, nie żaden nowy telefon, nie żaden nowy samochód. Ja się najbardziej cieszę z tego, że wjeżdża kontener towaru, którego jeszcze nigdy nie miałem. Nie mam bladego pojęcia, co z nim zrobić, ale czuję, że to będzie dobro. I właśnie to jest ta druga rzecz, ten drugi krok do robienia rzeczy, które cieszą. Pozdrawiam, do zobaczenia.